W dzisiejszym odcinku Battlefield News. Oficjalni partnerzy sprzętowi najnowszego Battlefielda, co oznacza to dla graczy? Przedsmak EA Play, czyli informacje o Battlefieldzie 2042 na EA Spotlight. Notoryczne wślizgi, poligon, strefa zagrożenia oraz inne układy wspierające grafikę w obrębie zainteresowań EA. A także aktualizacja informacji o modyfikacji do Battlefielda 3 dodająca tryb Battle Royale. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. EA nie zwalnia i korzystając na fali hype'u wśród ich nowo zapowiedzianych gier i dodatków, postanowiło zrobić wstęp do EA Play Live, który odbędzie się 22 lipca o godzinie 19 czasu polskiego. Preludium mają stanowić pojedyncze mini prezentacje zaczynające się od 8 lipca, kiedy na warsztat zostanie wzięty Battlefield 2042 i Apex Legends. W imieniu DICE głos wezmą dyrektor generalny oddziału w Sztokholmie Oskar Gabrielsson i Christian Grass z Los Angeles. Ogólnie rzecz biorąc, dadzą nam wgląd w to, co robią i jak to robią. Ale czy pojawi się tam coś nowego? Tak naprawdę jest to rosyjska ruletka, ale kilka szczegółów powinno ujrzeć światło dzienne. Zdecydowanie więcej dowiemy się już 22 lipca podczas 40-minutowego pokazu najbliższej przyszłości gier wydawanych przez EA. Jeśli nie chcecie przegapić najnowszych informacji na temat Battlefielda 2042, to zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. A teraz przejdźmy dalej. Ostatnim razem informowałem Was o movemencie, który ma być rozbudową i kontynuacją mechaniki wypracowanej w Battlefieldzie 5. Tym razem Nils Stolinga odpowiedział na Reddicie na parę komentarzy w kwestii notorycznych ślizgów oraz nagminnego spamu skokami, które niejednokrotnie potrafiły psuć rejestrację pocisków i wpływać na netcode. W efekcie prowadziło to do dużej frustracji strzelających, a z drugiej strony łatwego sposobu na ucieczkę spod ostrzału. Deweloper stwierdził, że mają świadomość dotyczącą tych kwestii, no ale jak to będzie finalnie, zobaczymy. Natomiast w Battlefieldzie 1 mieliśmy podobną sytuację. Wtedy Dajsiacy postanowili wprowadzić aktualizację zmniejszającą zasięg ślizgu i jego częstotliwość, co ograniczyło nadużywanie właśnie tej opcji. Drugą sprawą jest fizyka wszelkiego rodzaju elementów infrastruktury typu drobne kamienie, płotki czy murki, które niejednokrotnie powodują naszą złość, gdy próbujemy parokrotnie je przeskoczyć albo gdy w nich utkniemy i musimy wziąć odwrót. To też podobno uległo gruntownej poprawie, jednak wolę poczekać na pierwsze testy, żeby ocenić ten aspekt, wszak wielokrotnie słyszeliśmy już podobne frazy w przeszłości. Zakulisowy tweet Jima Hile'a, czyli jednego z pracowników EA dotyczących Battlefielda, wywołał małe nieporozumienie. Hile w jednym z postów napisał, że najlepszą rzeczą w pracy nad 2042 jest poruszanie się pomiędzy lokacjami za pomocą tuk-tuka, dodając wymowne zdjęcie. Szybko potem sprostował wypowiedź, argumentując pole testowe nie jako znany dobrze nam poligon, ale miejsce, gdzie ma pełny dostęp do wszystkich elementów gry, ułatwiając i przyspieszając w ten sposób pracę. Moim zdaniem coś na wzór zwykłego poligonu może i się pojawi, albo będzie to ten tryb offline do poćwiczenia na botach. Nic na razie więcej nie wiadomo.
W wywiadzie dla jednej z redakcji deweloperzy stwierdzili, bądź też tak odebrał to dziennikarz, że Hazard Zone przeniesie koncepcję Battle Royale'a w sposób, jaki może to zrobić tylko Battlefield. Zastanawiające jest jednak to, że do tej pory mówiono, a raczej zapewniano, że nie będzie to tryb Battle Royale. Według plotek rozgrywka w strefie zagrożenia ma przypomnieć świetne Hunt Showdown czy Escape from Tarkov, no a w dzisiejszych czasach także te gry podpina się pod gatunek Battle Royale. Także odpowiedź nasuwa się sama. A więc komu wierzyć w tej kwestii? Dajcie znać waszą opinię. Potwierdzono już natomiast, że Nvidia Reflex odpowiedzialna za zmniejszenie opóźnień systemowych w grze oraz Nvidia DLSS zwiększająca wydajność w grze zostanie zaimplementowana w najnowszym Battlefieldzie. Frostbite został wpisany na odpowiednika DLSS od AMD, czyli Fidelity FX Super Resolution i może również ta forma wsparcia zostanie zawarta w najnowszym tytule DICE. O ray tracingu obecnie cisza, ale patrząc po niektórych koncept artach stał się już raczej nieodzownym elementem w serii i elektronicy zostawiają kwestię na inny termin. Czy jednak przewidujecie zaskoczenie? Oprócz tego znamy partnerów sprzętowych Battlefielda na nadchodzące kilka lat. Oficjalnym partnerem konsolowym został Xbox. Ma to podobno wzgląd czysto marketingowy i od teraz m.in. logo konsoli od Microsoftu będzie, tak jak w przypadku kilku poprzednich odsłon, umieszczane na końcu zwiastunów. W kuluarach mówi się również częściej o obecności gry w usłudze Game Pass. Nad peryferiami pieczę sprawować będzie Logitech, który niezmiennie od kilku lat wydaje specjalne pakiety z motywem Battlefielda. Polaris będzie partnerem od pojazdów terenowych, czyli m.in. quadów. Jeden z produktów, czyli Polaris Sportsman ATV, mogliśmy zobaczyć na zwiastunie rozgrywki. Dyskami twardymi zaopiekuje się Western Digital, który swoje oficjalne stanowisko wyda 20 lipca. 3 miesiące temu informowałem Was o pierwszym teaserze modyfikacji Venice Unleashed do Battlefielda 3, która dodała m.in. tryb Battle Royale. Niedawno moderzy zaktualizowali wiadomości na temat ich projektu. Całość oparta jest na mapie z dodatku Endgame do Battlefielda 3, czyli linia kolejowa Kiasar, która zostanie parokrotnie przeskalowana. Znajdziemy tu takie miejscówki jak punkt obserwacyjny, miasto duchów, cmentarzysko pojazdów, przystań czy tartak. Co ciekawe, autorzy sami opracowali animację kamery podczas lotu samolotem transportowym, dodali system pingowania, mechanikę ostrzału artyleryjskiego, a zmniejszający się tzw. krąg śmierci z wewnątrz ma płomienie nawiązujące do burzy ognia w Battlefieldzie 5. Za niedługo mają rozpocząć się pierwsze testy dla graczy, oczywiście na modyfikacji Venice Unleashed. Nie wiem, czy rozrusza to jakoś samo Wii U, ale inicjatywa i wykonanie zasługuje na pewno na ogromną pochwałę. A według Was projekt zbierze przynajmniej tylu zainteresowanych, aby utrzymać płynność serwerową? Dajcie znać w komentarzach. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć.